Dzień dobry, drodzy widzowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. W dzisiejszym materiale otworzymy sobie paczkę z ikoną, więc dzisiaj nie nagrody za Division Rivals, tylko dzisiaj stwierdziłem, że zaczynamy na grubo od razu ten czwartek i odbieramy sobie SBC, otwieramy, nie odbieramy. Chciałbym odebrać za darmo, nie, za darmo to tak nie ma nic tutaj w tej gierce. Otwieramy paczkę z ikoną. Na początek zerknijmy jednak na Objective, czy pojawiło się coś nowego. Muszę sobie tutaj dokończyć to jeszcze jedno, ale to dopiero podczas FUT Champions. Muszę wygrać 3 spotkania, żeby całą tą grupę sobie tutaj domknąć. Jeśli chodzi o live events, no to tutaj też jeszcze tego nie było. W zakładce kampanię mamy Kebala, którego chyba nie będę robił, chociaż zobaczę. No, może do jakiegoś składu, w jakichś wyzwaniach się przyda, ale poza tym to myślę, że ciężko. Jeśli chodzi natomiast o SBC i o rzeczy, które pojawiły się nowe, oprócz oczywiście ikony, którą mamy teraz dostępną, to jest Sergio Busquets, który obecnie kosztuje 415 tysięcy. Gdyby chciał go ktoś zrobić od zera, tak prezentuje się jego karta, takie ma playstyle, więc dajcie znać, czy Busquetsa robicie, czy jednak nie. Jeśli chodzi o zrobienie tutaj wyzwania, które dotyczyło właśnie ikony, tylko pewnie będę musiał sobie przejść w zakładkę Upgrades i o, i tu na koniec, bo już to mam zrobione, czyli max 87. Od zera kosztuje ono 200 tysięcy. Ja tutaj sobie przygotowałem małą ściągę też dla was. I gdyby ktoś się zastanawiał, kogo najlepszego można trafić, to najlepszym trafem tutaj jest Fernando Torres, który kosztuje 680k. Wydaje mi się, że on będzie najdroższy tutaj, patrząc cenowo. No Makelele też jest fajny. W ogóle tego Rijkaarda bym chciał trafić. Naprawdę spoko jego karta się prezentuje, ale najbardziej to chciałbym trafić tego pana. Zola. Nie wiem, czy to pamiętacie, widzowie, ale to jest trochę legenda mojego Ultimate Team i fajnie jakby wrócił w postaci trafu, który za chwilę będziemy uskuteczniać. Nie ma tych kart dużo, tak się zastanawiałem nawet, czy tutaj nie poszukać sobie trochę po nazwiskach, ale nie wiem w sumie. Możemy spróbować, możemy się raz zabawić. Otwieram w takim razie paczkę z ikoną, skipuję, przesuwam od razu do klubu i poszukamy sobie tego zawodnika. No myślę, że raz możemy tak zrobić, tym bardziej, że na RTG no nie będę miał wielu takich szans, więc pobawmy się trochę, wy sobie nie skipujcie tego filmu, tylko poszukajmy wspólnie, zobaczymy, jaka to będzie ikona. Zaczynamy w takim razie od końca. Luis Hernandez, 86 overall. Czy to jest ten piłkarz? Napastnik o wartości 130 tysięcy? Nie. Czy to jest potężny Cha Bum Kun? Również 86 overall, on kosztuje 400k. Nie. No tego gościa to raczej bym nie chciał trafić i to jest Larson, który kosztuje 80 tysięcy. To nie jest Larson. Dla wszystkich fanów Manchester United, Roy Keane, który no około stóweczki kosztuje. Nie jest to tragiczna karta, nie jest to jakaś wybitna, taki średniak.
I to jest Roy Keane! Czyli mamy gościa do środka pola i teraz się muszę zastanowić, ale wydaje mi się, że on będzie lepszy niż Thuram. Co sądzicie, drodzy widzowie? No nie jest to wartość przekroczona, ile musiałbym zapłacić, ile zapłaciłem za to SBC. Czekajcie, bo to jest skład Realu Madryt, więc przełączmy sobie od razu na mój główny. No ale w tym momencie można by tego Thurama sprzedać. Wrzucić sobie właśnie tego Roya Keane'a do środka, który będzie lepszy, ma playstyle. No patrzcie, porównajmy sobie playstyle tych dwóch gości. Thuram, jeśli chodzi o defensywne playstyle, nie ma żadnego. Natomiast tutaj ma intercept Roy Keane, do tego jeszcze ma wślizgi, ale ma też te podania, które ja bardzo lubię grać moimi pomocnikami. No i ma jeszcze tak zwaną bateryjkę, więc kilka fajnych playstyli jest. Porównajmy sobie tutaj też już statystyki. Ma lepszą fizyczność, defensywę ma gorszą o jeden, ale to nic. No jest trochę wolniejszy, ma gorsze strzały, ale podania ma lepsze, więc tutaj jako typowy defensywny pomocnik i gość, który mi daje zgranie lepsze w składzie, to myślę, że ten pan to nie jest taki zły traf dzisiaj. Rozpoczynamy w takim razie zakupy, jeśli chodzi o mój skład. Na prawą stronę chciałbym kupić sobie kogoś innego i tak stwierdziłem, że zrobię całą obronę z PSG i kupiłem Hakimiego, który kosztował mnie 153 tysiące. I ta obrona teraz naprawdę mi się podoba. Hakimi ze stylem gry już kupiony od razu tutaj akurat z kotwicą, ale myślę, że niektórzy go dają też albo nawet na basicu, albo na kotwicy, no różnie, tak czy inaczej. Obrona jest gotowa. Co do bramkarza tutaj, no to będzie ktoś, kto będzie dawał zgranie, tylko teraz się muszę zastanowić, kogo kupić zamiast Adeyemiego, bo tutaj będzie tracił zgranie też Musiala, ale myślę, że może to mu podniesiemy zaraz jeszcze. Czas na zakup numer 2 i moim drugim piłkarzem, którego sobie kupimy, to będzie Olise, który naprawdę wydaje mi się, że może być fajnym grajkiem. Wiem, że ma 3 gwiazdki słabszej nogi, ale szukałem kogoś, kto będzie lewonożny, kto będzie mi pasował do składu i ma fajne playstyle, no i ma technikala. Oprócz tego ma fineski, do tego ma też rapida, 87 tempa, daje zgranie Musiali, więc myślę, że Olise to nie jest zły wybór, najwyżej go sprzedam, jak będzie coś nie tak. Tak na razie prezentuje się ten skład. No Al-Jaber wydaje mi się, że jest najsłabszy w tym momencie z ataku, ale na razie go jeszcze zostawiam, będę zbierał sobie na kogoś i tutaj dorzucamy ostatniego gościa dziś i to jest Thibaut Courtois. Powiem wam, że no jestem zadowolony z tego składu, bo myślę, że fajnie się zupgrade'ował. Olise na pewno będzie lepszy niż Adeyemi, Hakimi będzie lepszy niż pani Scott. Tak samo Thibaut Courtois będzie lepszy niż Unai Simon. Nie wiem jak Roy Keane, to sobie sprawdzimy za chwilę, zaraz wbijamy do meczu. Ale dajcie znać, no ten skład mi się podoba, zostało mi ile? 73 tysiące końców. No i będę musiał myśleć nad tym właśnie napastnikiem. Nie wiem, naprawdę nie wiem, kogo jeszcze tam wrzucimy, ale to na spokojnie.
Zobaczmy w takim razie, co my tutaj mamy ciekawego w pierwszym meczu. Garcia. Co to, skład Atletico sam? Nie, dobra. Nico Williams, Alvarez, Dolan. Ciekawy skład. Liga Hiszpańska, mocno. Aha. Serio? To jest ten sam typ. Ej, to jest ten sam typ. Patrzcie na to. Wyjdzie drugi raz, czy nie? Ale jestem ciekaw. Nie, ej, no. Nie chcę mi się tego komentować, bo to już nawet nie chodzi o tych ludzi, ale o to, że EA z tym nic nie robi, no nie? No i patrzcie. Patrzcie na takiego typa. Dajcie mi trzeci raz tego samego typa. Wychodzę! Jeśli chciałbym użyć słów, które określą mojego przeciwnika, to myślę, że ten odcinek mógłby mieć zdjętą monetyzację. Nie, ej, no nie, jak to jest? Czwarty raz! Ej, no to są jaja jakieś! Ej! No ja wiem, że można sprawdzać przed meczem, z kim się gra, ale... Dobra, ja specjalnie będę starał się z tym gościem. Nie, ej, nie wiem co powiedzieć. Naprawdę <laughs> nie wiem co powiedzieć. To jest niemożliwe. Ale on chyba też nie rozumie. Dobra, robimy mu robaczka za to. Dżdżownica, tak jest. Teraz wyjdź. Czemu teraz nie wyjdziesz? Co, jak się oddaje winy, to już jest gorzej, nie? Najlepiej wychodzić przy 0-0. Kurde, 1-1. Po krótkim nawet jak się przesuwasz. Robimy dżdżownicę po raz drugi. Proszę bardzo. Ej, no muszę z tym typem wygrać. No i mamy bramkę na 2-2. Szybka odpowiedź, 3-2. A tu jest dopiero 18 minuta. Dobrze, że ten kick-off wjechał. Oj, ładnie do Al-Jabara, Al-Jabar, zejście do środka, żartowałem. Jednak poczekam na Musiale i strzelę ci tak, tak jest. I co? I dżdżownica na 4-2. Trzymać to panowie z tyłu teraz, trzymać.
Nie. Oj, Al-Jaber, ostatnio ci się zbiera. Takie sytuacje marnowane, to powinno być 5-2. Fuj, to jest piękny Jamal i dżdżownica po raz kolejny. 5-2. 52. minuta spotkania. Jeszcze dalej, jeszcze dalej mu trzeba dołożyć. Ja wiem, że ziomek pewnie sobie spada z ligi, no ale to jak wychodzisz z meczu, to przynajmniej oddaj tego wina, tym bardziej w Rivalsach, bo i tak masz porażkę i tak. O, ale ma dużo miejsca teraz Olise. Olise, spróbujmy tutaj wjechać w pole karne. Olise, prawa noga i mamy bramkę na 6-2. Jeszcze raz, aha, teraz wyjdzie chyba, czekajcie. Najpierw dżdżownica, później może... Ej, czemu nie było dżdżownicy? Wyszedł. Czwarty raz. Pozdrawiam. Albo nie pozdrawiam. Zobaczcie na to, drodzy państwo, mamy mecz o awans do trzeciej ligi. Po raz drugi będę rozgrywał takie spotkanie, już raz grałem i przegrałem z gościem 10-3, ale tak mnie zezłomował po prostu, że bez pojęcia się czułem, że jestem w tym meczu. Zapytałem go później po spotkaniu, w której lidze jest i powiedział, że jest w połowie trzeciej ligi. Także być może jest tak, że mecze o awans gra się po prostu z ludźmi z wyższej ligi. No chyba tak było w tamtym roku, tak mi się wydaje. Tak czy inaczej, szukajmy przeciwnika. No i zobaczmy, jak ten skład będzie śmigał w meczu numer 2. Co my tutaj mamy? Alisson na bramce, Kunde, Campbell, o, ale obrona, to w ogóle Zubimendi, Pedri, dobry skład. Iniesta i kto jeszcze z przodu? Jamal, Jesus, Nico Williams. Ten Jesus mi nie pasuje do tego składu. Chyba że on go ulepsza, bo widzę, że to jest ewolucja. Także pewnie będzie zrobiony dopiero za chwilę, taki jak trzeba. Swoją drogą, no ja mam Al-Jabera, także to też nie jest typowo. Dobra. Druga próba. Uda się za tym razem, czy jednak nie? I to jest moja piękna asysta. Dziękuję, dziękuję widzowie. Mam nadzieję, że wam się podobało. <laughs> Nie no, co ja zagrałem w tym momencie? Co to było za podanie? Ajajaj. Dobra, wjeżdżamy tym Olise. Trzeba... Co ja robię w tym meczu? No i niestety mamy bramkę numer 2. Nie wiem. Te spotkania o awans to jest po prostu czarna magia zawsze dla mnie. Po długim? Tak jest, dobra. Al-Jaber na 2-1. Szybka odpowiedź, 15 minuta. Trzeba grać swoje. Ja zawsze nie wiem, jak mam ważny mecz, to za bardzo kombinuję, za dużo myślę i wtedy podejmuję jakieś takie głupie decyzje.
Lewa noga. Z prawej też może być dobitka w słupek. Dobitka w słupek, tak, strzał w słupek i mamy 2-2. Taka ciekawostka w ogóle wczoraj, jak Vini uderzał na bramkę, uderzył w słupek i Jude Bellingham dobijał, to normalnie przez UEFA została zaliczona asysta dla Viniego. Nie wiedziałem, że tak jest, że jak uderzysz w słupek i ktoś dobije, to masz asystę. Ciekawe, czy to zależy od ligi, czy po prostu tak jest, a ja nie wiedziałem jakoś o tym. A, mamy bramkę na 3-2, Jamal tym razem. Ale zbyt łatwo dałem mu tam wejść. Chyba na raz tak poszedłem tym obrońcą jednym i to się zepsuło wtedy wszystko. No, musi to być gol! Olise, prawa noga! A, zawiódł w tym momencie. I to jest ta słabsza noga, o której mówiłem, że może mi nie będzie przeszkadzać, a jednak przeszkodziła. Powinno być 3-3. Wpadło to? Ej, przecież ten... Nie rozumiem teraz, jak to weszło. Tibo, co ty zrobiłeś? Dobra, przesuwał się na tamten słupek, więc mamy 4-3. Łapiemy bramkę kontaktową i teraz trzeba dobrze grać w obronie i to docisnąć jeszcze. To jest do ugrania. W FC26 na spokojnie, tylko czekajcie, brońmy kick-offa, brońmy kick-offa, bo tutaj tym Iniestą się będzie kręcił. Dobra, mamy to. Dobra, Kudus. Tak jest, mamy 4-4, ale już do końca zostało zbyt mało czasu, żeby coś tu spróbować jeszcze zrobić. Chyba żebym teraz przejął tą piłkę, to może jakoś by się udało. Jest piłka. Ostatnia akcja w meczu. I widzicie, i moje głupie zagranie do środka. No i to jest to. To jest to, dlaczego ja nie wbijam lepszych bilansów i dlaczego niestety tego meczu nie wygrałem. Pośpieszyłem się, zagrałem do środka, straciłem piłkę, gościu na spokojnie sobie to rozegrał jeszcze, strzelił. No i zamiast wygrać ten mecz albo mieć sytuację 100% na koniec, tego przegrywam. Mój błąd, ale dobrze mi się gra tym składem. To są już po prostu błędy, które ja muszę wyeliminować swoje. I będzie dobrze, bo ten skład fajnie mi pracuje. W ogóle ten Roy Keane na plus, zdecydowanie na plus. Tak czy inaczej, mimo tego, że nie udało się dzisiaj zdobyć awansu, to myślę, że ten odcinek można uznać, że jest udany. Wiem, że mogłem trafić lepiej, ale nie trafiłem tragicznie, skład się ulepszył. Teraz tylko zbierać, grać sobie dalej i zobaczymy, jak ten skład będzie się zmieniał. Z tym Olise jeszcze się zastanowię, no bo Hakimi mi się gra super, Roy Keane jest naprawdę fajny, Thibaut, no raz nie wiem, co zrobił w tej sytuacji, no to się zdarza.
Więc pod znakiem zapytania tylko Olise, trochę więcej nim pogram, to zobaczymy. Także mordki, dziękuję wam bardzo serdecznie za dziś, widzimy się już jutro. Powodzenia, jak otwieracie paczkę z ikoną i do następnego. Piona!